Ostatnio patrzyłem na odcinki z dużego wota, które wrzuca Kamil, gdzie na każdym praktycznie odcinku markuje jakiś czołg, a to setkę, a to coś innego i tak stwierdziłem kurde, może by coś takiego w Bleachie zrobić? Powiedzcie, no nie ma odznak biegłości w Bleachie. Tak, znaczy nie ma, ale jak wejdziecie na Blitz i wejdziecie sobie w swoje czołgi i macie coś takiego jak rank, który wam pokazuje, m, które miejsce macie na serwerze danym pojazdem, no i w top ile procent jesteście danym pojazdem, na przykład Carnarvonem jestem w top 1% na serwerze i Buraską jestem w top 10%. Jest to chyba Moja ulubiona 8 na obecny moment, więc mam zamiar wbić 5%. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najprawdopodobniej pokażę Wam to przy okazji następnego odcinka, bo to się chyba tak szybko nie odświeża na się dopiero później. Rozegrałem kilka bitewek takich rozgrywkowych i żałuję szczerze mówiąc, że ich nie nagrywałem, bo były naprawdę dobre. Także bez gadania lecimy do bitewek. Ok, mamy himla. Nie najlepsza mapa, ale patrzymy sobie na medo. Od razu jest 3400 i CDC. Raczej niezbyt groźni przeciwnicy. Tutaj bardziej nam będą przeszkadzać czołgi ciężkie. Nie jest to najlepsza mapa dla buraski. Jak tak dzisiaj pograłem, buraska ma dwa turbo ważne atuty. Jest malutka i jest bardzo ciężko ją wykryć. Ma świetny kamuflaż. I to się naprawdę przydaje, ponieważ przez to, że jest też taka mała, ciężko z nią trafić. Uwierzcie, że w plicie to ma znaczenie i to widać. Ok, spróbujemy coś wykryć, ale wątpię, żeby. Coś tu było Okej, okay, drugi strzał był tak fatalny, że to w ogóle szkoda strzępić ryja Co za zwierzę Widzicie? To jest przykład zwierzęcia Tak wygląda zwierzę Co tu się odjęło Ale po prostu jesteś takim śmieciem Dobra, przeładuję sobie Podjadę sobie razem z moim składem. Naprawdę ten człowiek jest turbo przyjemny na randomy. To działko jest tak fajne, kurczę, muszę wam powiedzieć. Jakbym umiał mierzyć. Źle był ten strzał pomierzony. Okej, okay, no ja zaczekam aż sobie aż na strzeli jest coś innego. Muszę się go udało skończyć i lecimy dalej, tam stoi Action X, a do mnie się odbił Tygrys, nie wiem dlaczego akurat do mnie strzelał, może dlatego, że mniej HP, ale dobra, podjadę sobie od tej strony i spróbuję go troszkę skontrować z tej pozycji, jest też Sturer Remil. ten Tygrys się cały czas na mnie patrzy, więc go oszukamy troszkę i przejadę z tej strony. Staram się skończyć tego Emila I wyjechać tygrysowi na plecę Cztery fragi, mało demerza, ale dużo fragów to na Mam nadzieję, że też się liczy do tej biegłości O ile w zwykłym WoCie Mimo, że nie gram, to doskonale wiem jak te biegłości działają Tutaj nie mam fioletowego pojęcia Od czego to jest liczone, ale chyba od WN8 A w WN8 na pewno fragi Są dobre dla WN8 Okej, okay, czekam aż on strzeli sobie do tego Emila Odbił się Jesteś wyjątkowo mało utalentowanym graczem Jedna bomba Straczkiem i druga bomba. Czy on właściwie nie trafił? Ok. 515 asysty damagea po traku, 4 fragi i chyba tam 2000... 2500 damagea. Pierwsza bitewka na plus na pewno. Mamy kamieniec na dziewiątki, dziewiątki dla buraski to jest dosłownie więcej expa do zjedzenia, co prawda jest Vickers i z tym może być ciężko, pantera raczej nie będzie większych problemów, tutaj będziemy korzystać mocno z naszego kamuflażu, mam nadzieję, że to wam pokażę. Dziewiątki dla buraski to jest dosłownie więcej expa do zjedzenia. Okej, okay, ta bitwa zdecydowanie na minus. Mamy faust na buraskę, leka pz i pantera 88. Z buraską jest taki problem, że naprawdę trzeba myśleć dużo przy graniu. To nie jest łatwy czołg do gry, ale jak jeżeli ktoś ogarnia, to myślę, że na spokojnie yy, buraskę też ogarnie. Tutaj ta pantera może mnie wypychać razem z LKPZ. Okej, okay, pantera jest tutaj. Jest buraska. Okej. Okay. Wórazka się odbiła na moje szczęście. Wórazka nie ma pestek, dobra. Hmm. Okej, okay, wjechał tutaj leka PZ. Wtedy mnie nie było jakimś super zagraniem. Bardzo fajnie się go udało strakować, to było naprawdę świetne. I on troszkę ode mnie tutaj oberwał. Okej, okay, to jest... to jest dobre miejsce. Póki co mogę tu zostać, jeszcze mam ISU z tyłu. Uraska jest bardzo mocno obita, ale KPZ również. Wezmę w to chise, dam dwie pestki. No głupie główno japońskie. Okej. Okay. Nie mogę tam za bardzo podjechać. Ale będę musiał coś zrobić na tej flance. Wolę już od buraski dostać. Buraska jest szotna co jest bardzo spoko. Nie mam pojęcia jak stoi wtedy, i pewnie gdzieś tutaj stoi, e Seriously. Pe Chciałem powiedzieć, że pewnie gdzieś tutaj stoi SUS 130 pm Szkoda, że go nie skończyłem na strzał. Okej, okay, podjadę sobie od tej strony. Coś wykryłem jeszcze, jak tigera chyba. Okay, nie mogę tutaj podjechać, bo tutaj są te dwa czołgi, które mnie służyły. O kurna, co jest? No kurna! Oh. Aha, bo to jest przegrana w ogóle raczej. W Su sensie nie trafiło. Jadę mu szybko wkleić pestkę. To było głupie, teraz to zrobiłem nawet bardzo. Nie wiem jak on się odbił, ale spoko. Raczej mnie SU wykończy Nie. Miałem tyle szczęścia O mój Boże Okej, okay, a mnie nie dogoni Skręcę jeszcze tutaj na wszelki wypadek I wiadę tędy I spróbuję SU dobić I podjadę od lewej, żeby on mnie nie mógł wykryć z tyłu. To jest big brain game po prostu. Tutaj wiecie. Nie mogę się dać wykryć przez tę gówno. I załaduję burzaka, bo może go, go skończę na strzał. Jak on patrzy, ok on jest tam. Wyjadę mu tak na mordę szybko. Żeby nie było, tak się tego nie dało wygrać. Okej, okay, a mamy kawę bitewkę na kopalniach. Pierwsza, najważniejsza rzecz na tej grze. Nie zajmujemy górki burazką. Czeki jest beznadziejny do zajmowania górki. Chcesz powiedzieć, że fajny, szybki, mały, tak. Ale nie macie DPM-u, macie magazynek, którym mm, chcecie robić zupełnie co innego. Mam nadzieję, że Wigger z tą górkę zajmie, a my sobie podejdziemy tutaj zrobić crossfire od boku i może wyłapiemy właśnie jakiś czołg, który na tą górkę będzie wjeżdżał, jeżeli przełodujemy. też Ja sobie wykryłem 5 czołgów i zrobiłem magazynek w tego gruza I to jest najlepsze miejsce dla buraski w jakim możecie być, serio Oni się będą chcieli patrzeć na górkę na te czołgi, a wy będziecie ich karać w wieży, po garnkach, cokolwiek Eger 2 Miałem jakieś bicie na ten garnek Okej, okay, to nie było najmądrzejsze może, ponieważ chcemy raczej przebijać peski. Po co mi się spotować tę lewą stronę, skoro ono jest spotowane przez kogoś innego? to ja ci teraz nie wyspotuję. Emil tygrys nie. O dobra, ale wychyla się po tego tygrysów. Okej, okay, przoduję bo jadę po tego standarda B. ale o ile go nie skończy wcześniej ten chłopak bitewka bardzo szybka i troszkę żałuję, że nie zareagowałem tutaj wcześniej okej, okay, no tutaj jeszcze mam nadzieję, że dwa magazynki się uda zrobić taki jeździć w trybie sniperskim nie wiem co on robi tym koflem no kurna i bez demerza dla mnie nie takich szybkich bitew w tę nie ma tragedii jest na siódemki są dwa czołgi które mogę karać z burzaków lighty więc na pewno stronę lightów mam ogarniętą i zrobimy bardzo fajne zagranie O ile oni tymi lajtami nie przejadą szybciej to wam pokażę co można zrobić Takim czołgiem jak buraska właśnie można sobie podjechać w jeden z krzaczków, który zaraz zobaczycie I fajnie spotować tamtą przejazd I mowa o tym krzaczku tutaj o Zajmujecie go sobie i sprawdzacie czy coś wyświeci się, jeżeli nie od razu się obracacie jakbyście mieli uciekać Bo ja zobaczcie nie muszę, a nie mam jakiś cover, Ok, mam dwa TDki to mogę tu zostać mm. Jeżeli nic nie wyświecicie, to się cofacie i musicie wyświecić stronę lightów. Okej, okay, wszyscy są tam, yy, więc zrobimy burazko. Oczywiście podjeżdżamy im na plecki. Okej, okay, pierwszy strzał był bardzo słaby. Ja się zawrócę, nie będę się z nim strzelał tutaj. Wyciągnę go pod naszego sumi, mi się wydaje. Będzie najlepsze, co mogę zrobić. I spróbuję tego bulldoga może skończyć Okej, okay, zanim jedzie chyba AMX, więc ja zawrócę Okej, okay, mu traczkę, to był ładny magazynek. Gdzie jest E25? O, nie, ok, nie są wszyscy dalej, tutaj jest tylko bulldog Dobra, no to jedziemy bulldoga skończyć. Na początku zawsze chcecie lighty i medy burazką wyciągnąć, bo są najgroźniejsze dla was czołgi, nawet jeżeli to jest jakiś bulldog. O Boże, nie w tym przypadku. No nie posraj, to się tym był dobrze. Okej, okay, jest yy, E25. E25 zaraz... A wiecie co? Kto potrzebuje pocisków? Okej, okay, potrzebuje pocisków. I tak z, jeszcze jeden strzał chyba się w tego markowskiego uda zrobić. To też nie jest dobra tylko wypadałoby przebić to. Chyba, że on jakoś ucieknie fajnie. To nie był pewny strzał. Dobra, modli... Nie no, nie ma szansy przeładować już. Nie wiem czy zawsze jest tak, że poza nagrywaniem się dużo lepiej gra. No dobra. Mamy kanion. Nie jest to najlepsza mapa. Jest TVP, jest T54 i jest centurion rack, którego się najbardziej obawiam. Także nie podjedziemy na środek. To co będę chciał zrobić to podjechać sobie od prawej, pod warunkiem, że właśnie będzie tam jakiś cover, a jakiś cover jest. Jest to Action X, więc pojadę sobie zanieść tamtą stronę. Muraskiem ma to do siebie, że no jesteś zawsze w stanie zrotować tym czołkiem, tak? Jest to bardzo mobilna maszynka. Okej, okay, jest tutaj rak, więc od razu, od razu stąd uciekam. Chociaż chwila. Szkoda, że ten drugi strzał nie wszedł, jakoś dziwnie po gąskach poszedł. Okej, okay, no ucieknę stąd po prostu, co nie? Właśnie z takiego powodu. O! Dobra, pojadę pomóc z is piątym chyba. Tam widzę, że ma jeden na jeden typo. To postaram się mu po prostu przyspieszyć to. Bo se chłopaczy na nie radzi. okej okay. Co? Dobra, olać. Nie będę już tutaj stał dłużej. Tylko podjadę przestrzelić te czołki od tyłu tutaj. Aha, i tutaj centek jeszcze przyjechał. To nie, to jednak muszę tutaj zostać i mu pomóc. Bo to on jest taką moją tarczą, jak. On strzelił do mnie, co jest w sumie spoko, bo ma więcej HP mój Typ 57, z którym będziemy chcieli składać tego centuriona. On chyba wie o co chodzi, i będzie starał się uciekać. Dobrze, oberwa od kogoś. Potrzebuję jeszcze jednego strzała w niego. I zaświeciłem go. Mam na biciu tvp -ka. Serio? No, korna! Frontalny pancerz tvp mnie po prostu porobił. O, obrócił się Raz I dwa No kurna, no jeszcze mi zabrał Mendo, ja ci pomogłem, a ty mi fraga kradniesz no. Co za flet Idź teraz se zbierz od tego tvp co? Uu już myślałem, że gdzieś ten TVP zniknął. Patrzcie jak go od tyłu porobię Zastanawiam się czy go właściwie porobię. Co? I. Jebany Jebanny TV no! To gówno ode mnie odbiło trzy pestki, jakimś synem, by się martwił 7 lat temu, ty! A chłop gogania, no nie mogę! Aż dodatkowy chromosom. Okej, okay, na szczęście wygraliśmy poprzednią pitewkę. Normandia, na siódemki. Jest Chiri i jest t 4 mod 1. Myślę, że podjadę w pierwsze tempo od, pod latarnię, pod ten wiatrak, znaczy się. I spróbuję jakieś cross-shoty fajne oddać. Na dojeździe, coś takiego. Są dwa TDK, więc na bank ktoś zajmie tą kampę w tym sektorze tam na końcu. Więc będę się oczywiście starał wychylać, tak, żeby mnie nie trafili. Może jakiegoś Chiri tutaj. Ok, mam spota. Ok, jeden za jeden. Nie ma tragedii. Przeładujemy sobie. I w tym razem wyjadę od, Nie, nie wyjadę od góry. Wyjadę też tutaj chyba. Czy to ma sens? Bo tam stoi mm, SU-152. Znaczy SU 130PM Dobra, wychylę tutaj. To był ładny magazynek Okej, okay, dwa TDK. Co chłop robi w ogóle tym Tedekiem? szturmuje tutaj. Nie wiem gdzie jest su, tam jest skorpion. No su, raczej na pewno tam stoi w tym sektorze. Ja powiem, ja poskładać to, czyli, patrzcie. Teraz. Skąpią nagle 300 hp tylko. Okej, okay, zdaję mu traka. Nie jest to jakby optymalne, ale. Okej, okay, tam jest su, czyli możemy na spokojnie grać od tej strony. Nawet musimy. Czyli ja teraz ładuję, wyjeżdżam sobie górą. Chcę ją dalej zrobić, przeładować to no nie Okej okay. Nice, dwa tysiące na razie I dwa fragi Okej, okay, to jest bardzo spoko Mam nadzieję, że on strzeli w tego moda Ale raczej wątpię Skończę sobie tego jełobka. Okej, okay. strzelę tutaj Trzy fragi Okej, okay, dostęp od SU Nie było to jakieś fajne Okej, okay, tu jest skorpion Skorpion jest KD Ale ja poskładam sobie tego chase Okej okay. Tutaj jest SU jeszcze 4 fragi ja szkoda, że tego nie strofię. Ktoś se kurwa kpi. Szkoda, bo to jest mój frag. On się będzie na mnie patrzył teraz cep. No i ktoś innego dobije. Szkoda tego, szkoda. A może nie? Dobra, pięć fragów. To jest na pewno bardzo spoko podbiegłość i lecimy do kolejnej bitewki. Rzuciłem znowu siedemki. W sumie spoko, chyba łatwiej teoretycznie się granić na te dziewiątki. Na mapie Alpenstadt i z Medów mają Himere. Himera na pewno się będę obawiał, to jest ciężki czołg Do właśnie wymiany się z nim. I pojedziemy no, na pewno na Medownię, coś tam postaramy się spotować. Pamiętajcie, że buraskę to też jest taki Medolite, jakby możecie spotować Jesteście w zasadzie Lightem. Tylko takim bardzo fajnym Lightem z fajnym działem. W zwykłym Wocie. Ten czołg robi totalne oro po prostu, bo tam kamuflaż się dużo bardziej liczy. Okej, okay, jest chimera. Chimera, strzelimy sobie raz. Chimera strzelimy sobie drugi raz. Szkoda, ten drugi strzał nie był dobrze przymierzony, ale nie miałem zbyt dużo czasu, bo wiedziałem, że jestem na spodzie. Okej, okay, schowam się tu yy, i zaczekam, przeładuję. Martwi mnie to, że ciężkie, nic nie świeciły. Ok, zaświecę sobie czołgi, jest yy, M41T zaświecony on się mnie tutaj będzie spodziewał. Chyba nie. Okay. O, to było bardzo szczęśliwe, że ta Himera się do mnie odbiła. Wiedziałem, że tutaj jadą wszyscy, to było pewne, bo yy, ciężkie nic nie wykryły, więc oczywiście podjeżdżam do sojuszników swoich i postaram się wyświecić drugą stronę tutaj. Yy, postaram się po prostu tam podjechać miasto. Okej, okay, mamy kometa. Dobrze to przymierzymy i powinno ładnie podchodzić w niego. Dokładnie. Jest już na jednego klipa dla mnie. W sumie był na dwa, teraz jest na jednego. Także myślę, że postaram się go po prostu podjechać, skończyć. Czy jakiś czołg ominąłem? Chyba nie. Okej, okay, jest Black Prince. Black Prince się jakoś specjalnie nawet nie boję. Komet nie może stać praktycznie nigdzie, więc go po prostu wyjmę. Zrobiłem to bodajże bez spota i jestem w stanie teraz na spokojnie podjechać pod Black Prince'a. Yy, przejechać sobie, cofnąć się, mieć Double Busha i przestrzelić go tutaj w garnek. Nie powinien mieć spota? Dokładnie. Nie mam spota dzięki temu, że o, cofnąłem się troszkę od krzaczka Nie wiem, co mi to coś daje w tej sytuacji. Ale, dobra, podjeżdżam już zdecydowanie, bo tutaj zaraz tego Black Prince'a tak poskładają. Ok. Tam jest skoda. Zajmę teraz sobie ten pakurek w tym miejscu. Nie wiem, gdzie jest Himera Ok, jest i z piąty, który we mnie nie trafił. I postaram się tutaj podjechać w ten sposób. Ok, M47 dojedzie miastem. To był dobry strzał. Ok, tutaj podjechała niestety Skoda. Ja sobie przeładuję i podjadę razem z Emilem na dół. Zobaczcie, ja mam cały czas full HP. Mimo tego, że non-stop jeżdżę i ganiam się z czołgami. To jest sztuka granie burasko. Czy... What did he say? Oh. Czyli trzymanie swojego HP, nie wychylanie się wtedy, kiedy nie jesteście, że tak powiem, potrzebni. Ja no on strzelił, widzicie, do mojego sojusznika. Ja się od niego odbiłem jakimś cudem, ale drugą już przymierzyłem i wkleiłem. 2,5 tysiąca uszkodzeń. Pitewka jest na razie ok. Nie spodziewajcie się nigdy jakichś kokosów, też y, właśnie tym francuskim medem. Y, dlatego, że on, o ile działa, ma fajną, to ten DPM rzeczywiście nie jest za dobry. Natomiast mówię do, do grania, no to jest bardzo przyjemne. Ok, jest te 34 mam złoto. Udało mi się go skończyć. I jeszcze postaram się w tą raz tutaj strzelić z APK -a. i o skończyć. Trzy fragi yy, i uszkodzenie w okolicach 3000 yy, no, 2900. Dobra bitewka, lecimy do następnej. Okej, okay, zaczęło trochę iść tą buraską, jeżeli ta bitewka też pójdzie dobrze i będę miał wreszcie jakiś content, yy, to będę musiał dzisiaj skończyć i sobie ponagrywać już, znaczy już sobie pograć poza e, YouTube'em, że tak powiem. E, rzuciło nas na dziewiątki. T54 Lightweight i to jest jedyny light, jaki jest. Ale ja nie chcę się za bardzo oddalać od naszych czołgów, a wręcz przeciwnie chcę podjechać im pomóc, bo jest jedna bardzo fajna pozycja do zajęcia, e, którą właśnie można znaleźć po stronie czołgów ciężkich. Jeżeli ma się dobry tutaj cover, a jedzie tutaj aż 5 czołów, łącznie ze mną. Yy, nie pojadę na lighty, ze względu na to, że jest mała, też spora szansa, że nikogo tam nie będzie, no nie? Więc wolę sobie zająć to miejsce i najwyżej dostanę tu wpierdolone. Okej, okay, to wygląda źle. Dlatego, że nikogo tu nie ma z moich służników. Ja staram się to świecić dla nich chociaż. Okej, okay, borsuk, borsuk strzelił, mogę się cofnąć i go tutaj pokarać. bo tu stoi tu w tym miejscu. Mimo że go nie widziałem, no to on gdzieś tam musiał stać, bo przed chwilą miał spota, więc mam nadzieję, że dostał te pociski. Nie wiem czy ten borsuk awczy. Spróbuję go wykryć tutaj. Wygląda jakby awczu. Dobra, spróbuję się wychylić i wkleić mu. O, on jeszcze nie ma osłony. Pięknie. Okej, okay, tutaj ta fałka stoi, jest Tyszkiewicz. Spróbuję w tego Tyszkiewicza strzelić. Dałem cię weski Tyszkiewicza. Fajnie dingnąłem od tej fałki. Oni mają tak naprawdę mm, też dwa czołgi mniej, ponieważ ten borsuk jest afkiem. Chyba go skończę dla świętego spokoju już tutaj, o ile tylko nie zrobi moje. Yy, mój wafel. Musiałeś! Ta bitewka jest raczej wygrana, znaczy na pewno jest wygrana. Prawie na pewno, ale nie chcę tutaj wyjeżdżać. Bo może ten wafel we mnie strzelić? kurczę. A dobra, co ryzykujesz? On dostał te blindy ode mnie, by the way. To był dosyć niepewny strzał. Dostał te blindy, fajnie, że się udało go tutaj przebić. Ja sobie zajmę tą pozycję. Muszę uważać na jak Tigera. I na fałkę, ale fałka się zaraz obróci na kogoś innego. A ja, jak tigera będę w stanie przyjąć jedną peskę i go po prostu skończyć. Nawet nie będę tego musiał robić. Zaczekam aż ta fałka się obróci, po prostu i zacznę sobie do niej strzelać. okej, okay. to było dziwne. Dziwny pancerz ma tę fałkę. Mam nadzieję, że jeszcze raz mi się uda przeładować, do czegoś tutaj strzelić. Do fałki. Może dwa razy. Nie, chyba Emilio trafił. O, udało się! Pięknie. Dobra bitewka. 3,500 tysiąca uszkodzeń. Fajna pozycja, mam nadzieję, że tutaj coś pokazałem. I będę się starał jeszcze poza YouTubeem pograć jakieś gierki i dobić te 5%. Pokażę wam, że tutaj to 95% my od siebie na burasce. Także to było na tyle.